Założyłabym, że waga libra, jedna jednostka jej to coś o obwodzie czterysta, średnicy czterysta. Macie szczegóły w, w tej tabeli o kalibrach. Czyli jest to kula i masa o jakiejś wielkości. Ta jednostka nie zmylisz mnie mój włości. Nie wygląd, a waga przypisuje jednostce. Poszukajcie. Złoto, miedź, srebro, malgan. Są to jakieś proporcje, które zależą od czegoś. Gai, liczba pierwsza, sto dwadzieścia siedem jest ukryta w czterdzieści i jeden pięćdziesiąt siedem.